Kościół ewangelicznie wierzących. Co to jest? Może ciekawiej będzie Wam opowiedzieć, czym się różni od powszechnie znanego Kościoła w Polsce, który znamy z tradycji i z lekcji religii. Kościół ewangeliczny to nie jest to samo co ewangelicki, ale po kolei. Nie mamy katechizmu, źródłem słowa dla nas jest wyłącznie Biblia, nie mamy tak zwanej tradycji Kościoła ani orzeczeń soborów. Dla nas ostatecznym autorytetem jest Pismo Święte. Nie uznajemy prymatu papieża ani żadnych innych szczególnych ról w Kościele. Nie ma u nas podziału na księży i świeckich, ponieważ Piotr pisał w swoim liście o powszechnym kapłaństwie wierzących. Pierwszy list Piotra, rozdział 2. Oczywiście są osoby powołane do pełnienia pewnych funkcji, ale nie wyróżnia to ich w żaden sposób. Jesteśmy równi przed Bogiem. Wierzymy w Trójcę Świętą, zwracamy się wyłącznie do Boga Ojca, Syna oraz Ducha Świętego. Wierzymy, że Jezus powróci w chwale na ziemię oraz że po Jego odejściu został posłany na ziemię Jego Duch, Duch Święty, po to, aby nas prowadzić i umacniać. I tu klaruje się kolejna dosyć konkretna różnica. Mamy zupełnie inne podejście do Marii, Matki Jezusa. Jest to oczywiście biblijny wzór wierzącej kobiety i dobry przykład do naśladowania, ponieważ jej życie jest przykładem posłuszeństwa Bogu. Jednakże nie zgadzamy się z dogmatem wniebowzięcia oraz z tym o niepokalanym poczęciu. Co ważne, nie bierze ona udziału w zbawieniu człowieka, dlatego nie otaczamy jej kultem. Tak samo jest w kwestii tzw. świętych uznanych przez Kościół rzymskokatolicki. Nie modlimy się z ich wstawiennictwem. Również nie oddajemy czci obrazom, ikonom ani figurom, ludziom, miejscom czy budynkom. Wynika to z Księgi Wyjścia, 20 rozdział 3-5. Mówi o tym także Jezus pewnej kobiecie przy studni. Wyznajemy chrzest, udzielamy osobom świadomie podejmującym decyzję, nie niemowlętom. Upamiętniamy Wieczerzę Pańską, jednakże nie wierzymy w fizyczną obecność Jezusa w chlebie i winie i to są symbole, a nie przedmioty czci. Nie mamy konfesjonałów, ponieważ według Biblii spowiedź jest osobistym wyznaniem grzechów Bogu. Następstwem tego jest podjęcie pokuty, co znaczy odwrócenie się od grzechów. Moc odpuszczania grzechów ma tylko Bóg, więc jakżeby inaczej? Według Biblii nie ma czyśćca i nie modlimy się za dusze zmarłych.
Nie mamy własnej Biblii, tak jak Świadkowie Jehowy czy katolicy. Czytamy i staramy się znać Pismo Święte. Najczęściej korzystamy z Textus Receptus, bez komentarzy, czyste tłumaczenie, dzieło lingwistów i biblistów. Nowy Testament to 27 ksiąg, Stary Testament 39 ksiąg. Tożsamy z kanonem żydowskim używanym w czasach Jezusa. Kościół rzymskokatolicki korzysta z 46 ksiąg, czyli plus 7 deuterokanonicznych, tzw. Apokryfów, które katolicy włączyli w kanon w XVI wieku. Prawosławni mają jeszcze więcej ksiąg. O tym, dlaczego uważamy, że Biblia jest wiarygodna, link w opisie. Mamy pastora, który ma żonę. Różnice między kościołami. Ewangelicy to wierni dwóch historycznych kościołów, luterańskiego i kalwińskiego. Protestantyzm powstał na skutek ruchów reformacyjnych. Kojarzymy je z Janem Husem, Marcinem Lutrem, Ulrichem Zwingliem i Janem Kalwinem. Chrześcijanie ewangeliczni, nazywani również ewangelikalnymi lub biblijnie wierzącymi, wzięli swój początek z ruchów przebudzeniowych. Pośród ewangelicznie wierzących wyodrębnia się nurty zielonoświątkowe i charyzmatyczne. Trochę szerzej o wierze ewangelicznej. Chrześcijanie to nazwa uczniów Chrystusa, inaczej chrystianie. Pierwszy raz ta nazwa w zapisie pojawiła się właśnie w Piśmie Świętym w Dziejach Apostolskich 11:26. Wspomniałam wcześniej o przebudzeniu. Ponieważ słowem chrześcijanin mianuje się teraz prawie każdy kościół, warto dopowiedzieć, że poszczególne kościoły zaczęły się od siebie mocno różnić, utrwalając pod nowymi, doprecyzowanymi nazwami mnogość religijnych tradycji. Dlatego reformacja, która miała miejsce w XVI wieku, spowodowała wzbudzenie chrześcijaństwa wzorowanego na tradycji apostolskiej, czyli takiej, o jakiej czytamy na kartach Nowego Testamentu. I to jest właśnie rodzaj chrześcijaństwa określany mianem ewangelicznego. Nastała konieczność powrotu do ewangelicznego wymogu doświadczenia nowego narodzenia, o którym uczył Jezus. W Polsce ewangeliczna wiara pojawiła się w XIX wieku. Do końca tegoż stulecia powstało kilkadziesiąt zborów, a największy mieścił się w Łodzi. Jak to wygląda w praktyce? Służymy społeczeństwu, budujemy relacje między sobą, organizujemy nabożeństwa, gdzie prym wiedzie uwielbienie Boga. Wszystkie działania podyktowane są braterstwem i poczuciem jedności. Podejście do lektury Biblii podejmujemy w pełni wolności. Stawiamy na osobistą relację z Bogiem.
Do ewangelicznego kościoła może przyjść każdy, choćby z ciekawości. Nikt nie poczuje się jak obcy, który przypadkowo wszedł na rodzinny obiad. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na podstawowe pytania. Zachęcam do dyskusji w komentarzach.